Siemano, to znowu ja, Królik kropka p l, witam was w kolejnym odcinku Kwadratowych Przygód. Yy, sorki, spadła mi zakładka od butelki. Yy, dobra, tak to wygląda mój skończony domek. Yy, nie, wiecie co? Nie, jednak przerobię ten dach. Nie podoba mi się. Czekajcie. Muszę sobie coś poprawić. Ale co jest? Yy, dobra, nieważne, zrobię to później. Yy, już troszkę domek zacząłem urządzać. Taka mała pracownia, łóżeczko. I tutaj będzie magazyn. Mam sporo węgla i sporo... O, jeszcze ten węgiel wykopiemy. Kopałem <clears throat> e, magazyn, tam było dość sporo węgla. Taki chyba dwadzieścia nazbierałem. Ej, ej, brzydko. Dobra, idziemy z takim wyposażeniem. Sorki, ale jeszcze jestem troszkę chory. I no, ale siedzę w domu, nudzi mi się, więc myślę, dlaczego by tu czegoś nie nagrać. Yy, zaraz skończę nagry-, jeżeli jak skończę ten odcinek, yy, zabieram się za nagrywanie kolejnego odcinka Team Fortress dwa. Jeszcze poczekajcie sekundę. To jedną ręką będę rozbijał to gówno. Tam gdzie dosięgnę. Yy, gdzie to jest? Okej. Musiałem włączyć sobie zegarek, żeby nie nagrać za długiego odcinka. Hmm, mogłem to zostawić. Dobra, już mam plan. Już teraz to... Aj, naprawię dirtem. Mogę mówić troszeczkę przez nos, ale naprawdę aż boli mnie nos od smarkania.
I... T. T. Nie, czekajcie, bo ja sobie tutaj e, rozkminiam, jakby zrobić ten dach. Dach będzie e, oczywiście ze schodków. Tutaj. E, dobra, resztę zrobię w trakcie. No ja miałem... Po co ja schodziłem? Miałem schodki, nie wiem. Idiota. Chcesz dirt? Chodź tu. Wierny dirt. Pomocny w każdej sytuacji. Cik. Tutaj jeszcze tak. Więc... Kurde. Aj, brzydko. Aj, zdecydowanie za mało schodków. I teraz na drugą stronę. Okej. Myślę, że Team Fortress wam się spodoba. Jest na, to naprawdę fajna gierka, którą jak ktoś nie grał, warto pograć. Kurde, wiedziałem. Yy, dobra. Nie chce mi się schodzić, więc postawię sobie gdzieś tutaj crafting. Yy, okej. No nie tutaj. Naprawdę ciężko mi się mówi. Boli mnie gardło. Mam zatkany nos. Ale nie, po co zrobić? Nagrywaj, nie? Myślę, że zostanę jeszcze za dwa dni w domu, więc mam dużo czasu na nagrywanie odcinków.
No ej no. Co ty mi tutaj chujeboje robisz? Okej. Okay. Kolejna. Nie wiem, czy to wyjdzie, jak nie będę robił. Kół. Yy, dobra, zrobię cięcie, sprawdzę, jak to się nagrywa. Zaraz wracam. Okej, jestem z powrotem. Na początku filmiku walnąłem straszną głupotę, powiedziałem zamiast kwadratowe kółka to kwadratowe przygody. Za dużo Bartka z Bartka. Bartka z Bartka. Kurde, nie wiem, jak to teraz zrobić. Fuck. Właśnie to jest głupie w dachach ze schodkami. Nie, nie spadaj. Grzeczny. Płytki. Dobra, zrobimy tak. Nie będę teraz przerabiał całego domku. No bez joj. Ups. Fajnie, że trafiłem. Dobra, jedno starczy. O, ale parkour. Sorki, bekło mi się. Mm. Okej. Sprawdźmy, jak to wygląda. No, w miarę fajnie. <coughs> Sorry. Mm, teraz trzeba niszczyć. Yy, wiecie co? Takie... Ten domek miał być od razu takim... Miał przypominać wyglądem taki góralski domek w górach. Ja. Góralski domek w górach, tak. Super.
Yy, będziemy musieli zaraz jeszcze się śmignąć do biomu zimowego. I tu będzie moja sypialnia. Okej. Okay. Prześpimy się. Głupie łóżko. Tak, jak, jak widać, yy, Steve nie umie spać. Mm, aj dobra, idziemy z drewnianą siekierką. Fuck yeah! Prawie trafiłem. Nic nie widzę, to się wytnie. Zjem sobie steaka ja. Naprawdę szkoda, że nie mam brzozy. Chociaż jednej sadzonki brzozy byłbym bardzo szczęśliwy. Nie, nie wejdę. Eee. O coś mi się wydaje, że oni mnie robią. Butelkę. Zawiecha. Hmm. Co ja tu mogę wam jeszcze powiedzieć? Mówienie... Nie, czekajcie, myślę, bo o czymś wam nie powiedziałem, na pewno. Ej, co jest? Co jest? Ej. Fuck. Uuu, cheating. O kurczę. Co tam jest? Ej, co to? Dobra, screen. Fuck. Zejdź. Yy, cięć. Dobra, jestem z powrotem, cheatowanie się nie powiodło. No szkoda. Ciekawe, czy zrobiłem mi tego screena. Jak tak, to wiem, gdzie jest jaskinia. Muszę sobie zaznaczyć, że tutaj jest jaskinia. To znaczy, będę musiał zapamiętać. Yy. Okej.
Jeszcze troszkę drewna. Te drzewo zetniemy i idziemy. Znaczy się wracamy. Hmm, nagram ten odcinek i idę coś zjeść. Hmm. Co polecacie? Może jakąś pyszną kanapkę? Z szynką, z serem, z sałatą, z majonezem i z ogórkiem. Miam, miam, miam. Nie mam ogórka. Nie takiego ogórka! Tego w spodniach mam. Chodzi mi takiego do jedzenia. Z boczuchy. A, trochę piasku. Mogę nic nie brać. Oj tam. Po co ja kopię pod wodę, jak mogę? Tako. Dobra, z dwanaście by wystarczyło. Bo potrzebuję glass pane'ów, żeby zrobić sobie... E, zaraz wam powiem. O! Świat wiruje. Okej, okej. Tutaj zrobiłem sobie w miarę dobre schodki. Yy, tutaj będzie taka szyba. To tutaj śmiesznie wygląda, taka mała chatka na taki duży dach. Yy, dobra. Gdzie? Muszę pomyśleć. Yy, dobra, zaraz będzie trzeba kończyć nagranie, bo nie pamiętam, o której zacząłem. Próbuję usilnie sobie przypomnieć, o której zacząłem nagrywać. Ale to mi nie wychodzi. Mm. Mam w planach jeszcze na dziś mm, zrobić jakby poradnik do pivota.